Hej, dzień dobry, cześć i czołem. Witam Was serdecznie w poniedziałek wielkanocny. Mam nadzieję, że wszyscy zostali oblani wodą i wszyscy oblaliście kogoś wodą. Dajcie koniecznie znać, jak mnie widać, jak mnie słychać i co słychać u Was. Poczekamy chwilkę, aż wszyscy się zbiorą. Ja sobie odpalę na telefonie jeszcze. Co tam, jak tam? Kto jest, kogo nie ma? No jak tam, młodzieży? Kto jest, kogo nie ma? Kto jeszcze je serniczek? To jemy serniczek i oglądamy. Dobra, spotkaliśmy się dzisiaj, by rozwiązać kolejną wielkanocną zabawkę, za, zagadkę, nie zabawkę, zagadkę. Także yy, poprosimy tablicę. Ok. No i mamy tablicę, mamy naszą zagadkę i czekam na Wasze odpowiedzi. Co powinniśmy wpisać zamiast e, wyniku, zamiast znaku zapytania? Co jest wynikiem naszej zagadki? No dobra, moi drodzy, kto tam, kto tam, jak tam? Dobra, Alex pisze, że dwieście siedemnaście, a co na to sądzą inni? Co na ten temat sądzą inni? Renata też, że dwieście siedemnaście.
No dobra. Tu mamy Linda trzydzieści. Aha, Linda, że pierwsze to trzydzieści. Dobra, Bartosz. Bartosz, że siedemset trzydzieści pięć. Ania podpowiada, żeby dobrze się przyjrzeć. Dobra, Linda, no to wiemy, że jedno jajko jest siedem. Tutaj Linda odpowiada. No i co w ostatnim? Dokładnie. Czekam jeszcze dwie minuty na prawidłową odpowiedź, ale widzę tutaj Linda ładnie walczy. Bartosz, Renata, Aleks już odpowiedzieli. Co jeszcze, co jeszcze? Ile tam jest? siedem dodać trzydzieści razy siedem, czyli że mielibyśmy siedem królików. Dobra, Linda mówi sześćset trzydzieści siedem. Ok, Mateusz dalej dwieście siedemnaście.
Linda pisze, że się pomyliła. No to co, powoli zaczynamy prawidłową odpowiedź? No to co, powoli odpowiadamy. Dobra, jak dobrze zauważyliśmy, jeden królik to trzydzieści. Jedno jajko, jedno jajko i jeden królik ma dać nam trzydzieści, ma dać nam czterdzieści cztery, czyli tu musimy mieć siedem i tu musimy mieć siedem. No i teraz mamy siedem i musimy dodać do tego to. A tu co mamy? A tutaj jak przybliżymy, o, to zauważamy, że mamy dwa jajka, tu i tu, i trzy króliki. Raz, dwa, trzy. I mamy to pomnożyć przez jajko. Więc dostaniemy takie działanie, czyli dostaniemy siedem, dodać dwa jajka. To jest dwa razy siedem i dodać trzy króliki, czyli trzy razy trzydzieści. I mamy to pomnożyć wszystko, tak? I to wszystko, co tu wyjdzie, czyli tu jeszcze zrobię nawias kwadratowy, mam pomnożyć przez jedno jajko, a jedno jajko to siedem, tak? Czyli mamy siedem, bo tu było jedno jajo, dodać dwa jaja po siedem i dodać trzy króliki po trzydzieści i to wszystko, co nam wyszło, razy siedem. No to więc lecimy. siedem dodać dwa razy cztery, siedem to czternaście, dodać dziewięćdziesiąt i to wszystko razy siedem, czyli mamy siedem, dodać czternaście, dodać dziewięćdziesiąt, no to mamy sto cztery razy siedem, no i mamy siedem, dodać sto cztery razy siedem, cztery razy siedem, dwadzieścia osiem, dwa dalej, siedem razy zero, zero, dwa i siedem, siedemset dwadzieścia osiem, no i razem mamy siedemset trzydzieści pięć. I taki, moi drodzy, wyszedł nam wynik. No i Ania Urbaniak i Ewa, bardzo ładnie. No i widzę, że już Linda z nami jest i policzyła. Także wynik naszej zagadki to siedemset trzydzieści pięć, moi drodzy. Dobrze, moi drodzy, kolejna zagadka czeka na Was już jutro o godzinie siedemnastej piętnaście, też w ramach ferii i wolnego czasu dostaniecie zagadkę do rozwiązania i też zostanie ona rozwiązania. Przypominam, od środy wracamy do naszych regularnych spotkań o dziesiątej, szesnastej, siedemnastej trzydzieści i dwudziestej. Także moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia już jutro na kolejnej zagadce, nie ze mną, z kimś innym, a my się widzimy na regularnych spotkaniach w środę. Także trzymajcie się bardzo i do zobaczenia. I miłego dnia, no i mokrego